Mam na imię Klaudia. Mam trzydzieści sześć lat, noszę okulary z cienkimi oprawkami, lubię swetry z golfem i długo wierzyłam, że szczęśliwa miłość to coś, co przydarza się innym. Wiesz, tym kobietom z reklam pasty do zębów, co śmieją się bez powodu i mają kogoś, kto nosi im kawę do łóżka. Mnie życie raczej częstowało ciszą po wiadomości typu to nie twoja wina, po prostu. A potem pojawił się on. Nie mężczyzna z bukietem. Pojawił się, na czterech łapach, z poszarzałą sierścią, lekko przekrzywionym uchem i oczami, które nie musiały mówić, wszystko już wiedziały. Filip. Tak go nazwałam, zanim jeszcze podpisałam papiery adopcyjne. Siedział sam w rogu schroniska w Zamościu, gdy padał deszcz i wszystkie rodziny wybierały szczeniaki. Ja też miałam nie iść. Ale coś mnie pchnęło. Może ta wilgoć w powietrzu, może wilgoć w oczach, której nie potrafiłam już ukrywać. Filip spojrzał na mnie, jakby mówił, nie musisz się uśmiechać. Ja też nie udaję. I to wystarczyło. Zabrałam go do swojego mieszkania w Lublinie. Parter, balkon z widokiem na stare topole, kawałek życia, w którym cisza stała się mniej bolesna, bo miałam obok kogoś, kto oddychał tak, jak ja, ostrożnie. Filip był dorosły, prawdopodobnie po przejściach, z blizną na łapie, którą opiekunka w schronisku nazwała cudem przeżycia. I tak się zaczęło. Spacery rano po osiedlu, gdzie starsze panie mówiły mi, jaki grzeczny, a ja w duchu myślałam, gdybyście wiedziały, jak mnie ratuje. Każdy wieczór kończył się podobnie. On w kocu, ja z kubkiem herbaty, nasze stopy i łapy plączące się pod kocem. Czasem zakładałam bawełniane podkolanówki w kolorze kremowym, a Filip zawsze kładł łapę na mojej nodze, jakby mówił, jesteś tu, ja też. Wystarczy. I wystarczało. Przez pięć lat był jedynym mężczyzną w moim łóżku. Dosłownie i metaforycznie. Aż do tamtego piątku. Wracałam z pracy w bibliotece. Padał śnieg z deszczem, miałam rozwleczone rajstopy i mokre botki. Filip czekał przy drzwiach, jak zawsze. Merdał ogonem. Dostał kawałek pieczonego kurczaka. Potem, jak co dzień, wzięłam smycz i ruszyliśmy w stronę parku nad Bystrzycą. Ale na rogu ulicy Lipowej Filip przystanął. Spojrzał na mnie tak dziwnie, jakby chciał coś powiedzieć, i osunął się na bok. Zemdlałam prawie razem z nim. Wzięłam go na ręce.
Nie wiem jak. Miał osiemnaście kilogramów, ale czułam, jakby setne wrzuciłam go do auta sąsiadki, która właśnie parkowała, i krzyknęłam tylko weterynarz, zanim przycisnęłam gazowa klinika całodobowa w dzielnicy Wrotków była najbliżej. Wpadłam tam z Filipem na rękach. Pomocy! Mój pies. Zawołałam do recepcji. Z zaplecza wybiegł mężczyzna. Wysoki, może trochę starszy ode mnie. Ciemne włosy, zarost kilkudniowy, dłonie ciepłe, pewne. Wziął Filipa ode mnie, spojrzał w moje oczy i powiedział spokojnie. Pani Klaudio, jestem doktor Michał. Proszę za mną. Nie wiem, czy to był jego głos, czy sposób, w jaki trzymał Filipa, jakby nie bał się żadnego bólu, ale coś we mnie pękło. Po raz pierwszy od dawna ktoś przejął ciężar z moich ramion. Weszliśmy do sterylnej sali, gdzie położył Filipa na stole. Sprawdzał oddech, temperaturę, łapę, tę samą, z blizną. Patrzyłam, jak jego dłonie suną po ciele mojego psa z ostrożnością kogoś, kto naprawdę rozumie. Gorączka, możliwe uczulenie, może infekcja układu nerwowego, powiedział, marszcząc czoło. Musimy go zostawić na noc. Zrobię wszystko, co mogę. Nie miałam siły mówić. Pokiwałam tylko głową. Chciałam zostać z Filipem, ale nie pozwolili. Zostałam więc w recepcji. Na twardym fotelu, z pustą smyczą w dłoniach i sercem, które drżało jak liść na wietrze. I wtedy usłyszałam. Herbata z imbirem i miodem. Na wzmocnienie. Michał podał mi kubek termiczny. Usiadł obok. Milczeliśmy, ale to milczenie nie bolało. I wtedy pomyślałam, może to nie pies przyszedł mnie uratować. Może to wszystko było po coś. Może ktoś właśnie teraz ratuje mnie? Znowu. Kiedy obudziłam się rano, moje pierwsze słowo brzmiało: Filip. Jakby to był odruch. Nie modlitwa. Nie kawa. Tylko jego imię. Zaparzyłam herbatę, ale nie tknęłam jej. Otworzyłam zasłony, ale nie widziałam światła. Cała byłam w oczekiwaniu. Zanim wyszłam z domu, przebrałam się trzy razy. Najpierw włożyłam granatowy sweter, potem sukienkę w kwiaty, ale w końcu wybrałam prostą, białą bluzkę z dekoltem typu łódka, który odsłaniał lekko obojczyki, tak, jak lubię. Do tego spodnie z wysokim stanem, czarne i dopasowane. Spięłam włosy w niski kok, zostawiając parę pasm luźno opadających na szyję. Nie dla kogoś. Dla siebie.
Chyba. W klinice powitała mnie ta sama recepcjonistka. Uśmiechnęła się, choć widziałam w jej oczach czujność. Doktor Michał jest już z Filipem. Można wejść. Nie czekałam na zaproszenie drugi raz. Pchnęłam drzwi i zobaczyłam ich razem. Michał siedział przy posłaniu, a Filip leżał spokojnie, z kroplówką w łapie, ale z otwartymi oczami. I kiedy mnie zobaczył, poruszył ogonem. Hej, mój dzielny chłopaku, wyszeptałam, klękając przy nim. Wiedziałam, że się nie poddasz. Pocałowałam go w czółko. Michał podniósł wzrok i uśmiechnął się lekko. Miał ciężką noc. Ale jest stabilny. Wydaje mi się, że walczył dla ciebie. Spojrzałam mu w oczy i nagle cisza między nami zgęstniała. Nie była już milczeniem. Była czymś innym. Ciepłem. Zostałam w klinice na cały dzień. Michał przyniósł mi kanapki z serem i pomidorem. Nie jestem kucharzem, ale to klasyka, i termos z ciepłą wodą. Wieczorem, kiedy już byliśmy sami, Filip spał, a ja przysiadłam na parapecie, gdzie stała doniczka z zasuszoną lawendą. Nie boisz się tego wszystkiego? Zapytałam nagle. Czego? Michał usiadł naprzeciwko, podciągając nogi jak chłopak z internatu. Bliskości. Ludzi. Że coś się popsuje. Zamilkł. Patrzył przez chwilę na Filipa, jakby tam szukał odpowiedzi. Wiesz, kiedyś myślałem, że wszystko da się uratować. Że wystarczy chcieć. Teraz wiem, że czasem wystarczy po prostu być. I nie uciekać. Zrobiło mi się gorąco. A może to odległa bliskość jego słów, może sposób, w jaki patrzył na mnie, nie w oczy, ale we mnie. Po chwili wstał, podał mi rękę i powiedział. Chodź, pokażę ci coś. Przeszliśmy do tylnego ogrodu za kliniką. Było już ciemno, ale lampki solarne migotały między krzakami dzikiej róży. Michał wyjął z kieszeni latarkę i oświetlił mały domek. Tu przynosimy psy, które dochodzą do siebie. Cisza, zapach ziemi. One to czują. My też powinniśmy. Zanim wróciliśmy, zatrzymał się nagle. Klaudia, chciałbym ci coś powiedzieć, ale nie wiem, czy to dobry moment. Poczułam napięcie. I dziwną ochotę, by usłyszeć każde ryzykowne słowo. Spróbuj. Od wczoraj nie mogę przestać o tobie myśleć. To może nic nie znaczyć. Ale może znaczyć wszystko.
Zrobiłam krok w jego stronę. Byłam tak blisko, że czułam zapach jego kurtki, mięty, ziół i czegoś męskiego. W takim razie nie przestawaj. I wtedy nie całowaliśmy się. Ale jego dłoń dotknęła mojego nadgarstka tak delikatnie, że całe ciało zadrżało. I to był najintymniejszy gest, jaki ktoś zrobił wobec mnie od lat. Wróciłam do domu z sercem bijącym jak po biegu. Filip był bezpieczny. Ja też. Ale to, co zaczęło się dziać, nie miało już nic wspólnego z bezpieczeństwem. To była przygoda. I zapowiedź burzy. Weekend nadszedł niespodziewanie cicho, jakby nawet pogoda nie chciała nas spłoszyć. Sobotni poranek pachniał kawą i starymi książkami. Michał przywiózł mi tomy o behawiorystyce zwierząt i powiedział, że może ci się spodoba, ale nie musisz czytać wszystkiego, tylko zaznaczyłem te fragmenty, które sam lubię. Filip wrócił do domu. Został wypisany w piątek wieczorem, z zaleceniami, tabletkami i miękkim posłaniem. Leżał teraz rozwalony na dywanie, z pyskiem wtulonym w moją nogę. Był spokojny, zadowolony. I jakby coś przeczuwał. Może to, że atmosfera w mieszkaniu gęstnieje od niedopowiedzianych słów i spojrzeń wysyłanych ukradkiem przez telefon. Michał przysłał wiadomość. Wiem, że to spontaniczne, ale chciałbym cię dziś zabrać w jedno miejsce. Będzie ciepło, miękko i trochę dziko. W sensie, las, nie ja emotikon uśmiech z przymrużeniem oka. Zaśmiałam się. I odpowiedziałam. Tylko jeśli dziko znaczy temu z herbatą i koc. Dwie godziny później siedzieliśmy w jego ciemnozielonym Subaru, z Filipem na tylnym siedzeniu, a droga wiła się przez wzgórza Roztoczańskiego Parku Narodowego. On w polarze, ja w kremowym swetrze oversize, z czarnymi legginsami i wysokimi butami z miękkiego zamszu. Czułam się komfortowo, ale i kobieco. Zwłaszcza, gdy Michał na światłach rzucił okiem w moją stronę i powiedział półgłosem. W tych okularach wyglądasz jak niebezpieczna bibliotekarka. Uśmiechnęłam się. A ty jak facet, który podsuwa jej zakazane książki. Zatrzymaliśmy się na polanie. Michał rozłożył koc, wyjął termos i jabłka w kawałkach. Filip biegał nieco leniwie, ale z zapałem. A my leżeliśmy obok siebie. I zaczęliśmy mówić. O tym, jak jego poprzedni związek zakończył się, gdy kobieta, z którą był przez lata, powiedziała mu, że nie może żyć z kimś, kto ciągle troszczy się bardziej o psy niż o nią.
A może po prostu nie rozumiała, że u ciebie troska to forma miłości? Zapytałam. Może. Albo bała się, że nie zdoła mnie posiadać. A ty, chcesz być czyjś? Popatrzył mi w oczy. Długo. Zbyt długo. Chciałbym być z kimś, kto nie potrzebuje mnie łamać, tylko dopasować się. Jak dwa różne kształty, które razem tworzą coś, co działa. Nastała cisza. I wtedy zrobiłam coś impulsywnego. Pochyliłam się i pocałowałam go w policzek. Miękko. Zatrzymałam usta tuż przy jego skórze dłużej, niż powinnam. Poczułam zapach jego skóry, nie dezodorant, nie perfumy. Prawdziwy, ciepły, męski. Jego ręka dotknęła mojej łydki, gdzie materiał legginsów kończył się cienką koronką od skarpetki, której nikt nie miał widzieć. Ale on poczuł. I spojrzał. Delikatna prowokacja? Nie. Nieświadoma, chyba. Świadomość przychodzi później, szepnął. Nie całowaliśmy się. Ale wszystko we mnie krzyczało. Całuj go. Teraz. Tu, w tej ciszy, w tym lesie, przy tym psie. Zamiast tego oparłam głowę o jego ramię. I tak trwaliśmy. Cicho. Stabilnie. Blisko. W drodze powrotnej nie rozmawialiśmy. Ale jego dłoń leżała na moim udzie przez całą drogę. Wieczorem, już w domu, przyszła wiadomość. Twoja skarpetka z koronką dziś zrobiła na mnie większe wrażenie niż wszystkie sukienki świata. Poczerwieniałam. Odpisałam tylko. A ja nie mogę przestać myśleć o twoim ramieniu. Po chwili znów telefon. Zdjęcie. Michał leżał na kanapie, w dresie, z książką. Tu czeka twoje miejsce. Zawsze. I wtedy zrozumiałam. To nie flirt. To nie przypadek. To był początek czegoś, co mogło stać się domem. Ale zanim to nastąpiło, przeszłość upomniała się o mnie. Niedzielny wieczór miał pachnieć spokojem. Planowałam domowe spa, maseczkę z miodem i herbatę malinową. Filip spał na kanapie, zawinięty w koc jak bery dołu, a ja w białej koszuli nocnej z miękkiej bawełny, z rozpiętymi, krążyłam po kuchni boso, delektując się ciszą. Do czasu, aż telefon zadzwonił. Numer zastrzeżony. Nie odebrałam. Ale po chwili znów. I jeszcze raz. Za trzecim razem odebrałam.
Usłyszałam głos, którego nie słyszałam od ponad roku. Więc to tak teraz wyglądasz? Z weterynarzem? Żałosne. Zamarłam. Szymon? Myślałaś, że się wymarzysz tak po prostu? Że nikt cię już nie będzie pamiętał? Rozłączyłam się. Ręce mi się trzęsły. Zaparzyłam herbatę, ale nie wypiłam. Filip zbliżył się i położył łapę na moim kolanie. Zawsze wiedział, kiedy coś we mnie pęka. W poniedziałek nie mogłam się skupić w pracy. Każde powiadomienie na telefonie sprawiało, że serce podchodziło mi do gardła. Napisałam Michałowi. Możemy się zobaczyć dziś wieczorem? Nie chodzi o Filipa. Odpisał niemal natychmiast. Zawsze. O której być? Spotkaliśmy się w kawiarni Stare Drzewa przy Placu Litewskim. On w granatowej koszuli i kurtce typu parkę, ja w długim beżowym płaszczu i szarych rajstopach z subtelnym wzorem w liście. W butach na niewielkim obcasie czułam się bardziej kobieco, ale też bardziej niepewnie. Gdy usiedliśmy przy stoliku w kącie, Michał spojrzał mi prosto w oczy. Co się dzieje? I wtedy powiedziałam wszystko. O Szymonie. O jego kontrolującej obsesji. O tym, że nie potrafił odejść cicho. Że był jak cień, który długo nie dawał mi spać. Michał nie odwrócił wzroku ani razu. Ujął moją dłoń. On nie ma już żadnej władzy nad tobą. Ale jeśli będzie próbował, porozmawiam z kim trzeba. Nie chciałam, żeby był moim wybawcą. Ale sposób, w jaki to mówił, spokojnie, bez litości, ale z determinacją, dawał mi poczucie, że nie jestem już sama. Po powrocie do domu zastałam kopertę pod drzwiami. W środku było zdjęcie. Ja i Szymon. Stare. Z wakacji w Gdańsku. Na odwrocie. Nie zapominaj, kim jesteś. Pobladłam. Poczułam, jak całe ciało ogarnia chłód. Następnego dnia przyszłam do kliniki z Filipem na kontrolę. Ubrana w dżinsową spódnicę, czarne rajstopy i koszulę w kratę, której górne guziki znów zostawiłam otwarte, może nieświadomie, może z potrzeby przytrzymać się jakiejś kobiecości. Michał już czekał. Od razu wyczuł, że coś jest nie tak. Pokazałam mu zdjęcie. Zamknął oczy na moment, jakby chciał wszystko przemyśleć w jednej sekundzie. Posłuchaj. Możemy iść z tym na policję. Ale najpierw chcę, żebyś się czuła bezpieczna. Ze mną.
Po badaniu zaprosił mnie na spacer po ogrodzie za kliniką. Było chłodno, więc założył mi na ramiona swój polar. Miał zapach kawy i sosny. Zatrzymaliśmy się przy drewnianej altanie. Nie chcę być kolejnym mężczyzną, którego się boisz. Ty nigdy mnie nie przestraszyłeś, Michał. Przeciwnie. Ty mnie rozbroiłeś. Wiesz, co mnie najbardziej pociąga w tobie? Że nie próbujesz być idealna. Pozwalasz sobie być prawdziwa. W tej chwili zrobił krok w moją stronę. Dotknął mojej szyi, przesunął opuszką palca po linii obojczyka. Długo. Powoli. Ta koszula, powiedział cicho. Działa na moją wyobraźnię bardziej niż jakiekolwiek rozebranie. Przymknęłam oczy. Pocałował mnie. Nie gwałtownie. Nie zachłannie. Z szacunkiem, z głodem, ale i z czułością, która bardziej rozbierała niż ręce. Filip zaszczekał z Olteni i oboje się zaśmialiśmy. Nasz strażnik moralności, mruknęłam. I jedyny, który mógłby nas jeszcze powstrzymać. Wróciłam do domu z miękkimi kolanami. Ale wiedziałam, że to nie koniec historii. Że cień przeszłości dopiero się podnosi. A miłość, miłość właśnie zaczynała się rozkręcać. To miała być spokojna środa. Filip czuł się świetnie, znów szczekał na gołębie i grzebał nosem w mojej szufladzie ze skarpetkami, jakby szukał tam skarbów. Ja założyłam białą, lekko prześwitującą bluzkę z falbaną na dekolcie, bez stanika, bo tak, czułam się wolna, i szerokie spodnie w kolorze piasku. Do tego włosy splecione w luźny warkocz i delikatne perfumy z nutą róży i paczuli. Nie planowałam spotkania. Ale plan miał swoje plany. Po południu przyszła wiadomość od Michała. Potrzebuję cię. Nie zawodowo. Po prostu, dziś. Możesz przyjechać? Serce zadrżało. Filip wskoczył do bagażnika, jakby wiedział, że i on będzie potrzebny. W klinice nie było nikogo. Światła przygaszone. Tylko Michał, stojący w drzwiach pokoju zabiegowego, z tym swoim zmęczonym uśmiechem. Wszystko w porządku? Zapytałam. Nie. Ale będzie, jeśli mnie dziś nie zostawisz. Weszłam za nim. Nie dotknęliśmy się.
Nie pocałowaliśmy się. Ale napięcie między nami było jak drżąca linka tuż przed pęknięciem. Co się stało? Dostałem wiadomość od twojego byłego. Zdjęcia. Groźby. On wie o mnie. O nas. Zamrugałam. Ale skąd? Nie wiem. Ale nie boję się o siebie. Boję się o ciebie. Zamilkliśmy. I wtedy Michał podszedł. Dotknął mojej dłoni, powoli przesunął palcem po jej wewnętrznej stronie aż do łokcia. Chciałem dziś cię tylko przytulić. Ale mam ochotę cię zatrzymać. Nie odpowiedziałam. Wsunęłam się w jego ramiona i poczułam, jak obejmuje mnie całym sobą. W jego objęciach było więcej niż pożądanie. Był dom. W pokoju panowała cisza, jakby świat przestał oddychać. Tylko ja i on. I moje ciało, które odpowiadało każdą komórką. Michał, jeśli myślisz, że się boję. Wiem, że się boisz. Ale ja jestem tu, żebyś nie musiała bać się sama. I wtedy znów mnie pocałował. Tym razem głęboko, z ogniem, który był wyważony, ale niezaprzeczalny. Jego dłoń przesunęła się po moich plecach, czując każdy zarys bluzki. Palcem musnął materiał tuż pod szyją, gdzie bluzka lekko się rozchylała. Nie poszedł dalej. Ale spojrzał na mnie tak, jakby chciał zapamiętać każdy szczegół. Wróciliśmy do salonu kliniki. Filip spał na swoim starym kocu, jakby wiedział, że dziś jego rola to nie przeszkadzać. Mam pomysł, powiedział Michał. W sobotę zabiorę cię poza miasto. Mam tam domek. Możemy pobyć sami. Z dala od tego wszystkiego. Pokiwałam głową, nie chcąc używać słów, które mogłyby zniszczyć ten moment. Ale w piątek wieczorem, gdy pakowałam rzeczy, szare legginsy, kremową koszulę nocną, szczoteczkę do zębów i książkę o ziołach, telefon zadzwonił. Znów numer zastrzeżony. Tym razem odebrałam. Głos był inny. Spokojniejszy. Kobiecy. Pani Klaudio, tu sierżant Anna Wróbel z komendy w Lublinie. Musimy się z panią pilnie skontaktować. O co chodzi? Dotyczy Michała Zielińskiego. Został zatrzymany do przesłuchania w sprawie zagrożenia i nękania jednej z byłych partnerek. Proszę nie wyłączać telefonu. Będziemy potrzebować pani zeznań.
W głowie zrobiło mi się ciemno. Upuściłam kosmetyczkę. Filip zaszczekał. W słuchawce zapadła cisza. Nie wiem, czy to była gra. Zemsta? Pomyłka? Ale wiedziałam jedno, nic nie kończy się naprawdę. Czasem to, co uznajemy za ocalenie, ma drugie dno. A miłość? Miłość potrafi nie tylko leczyć. Potrafi też oszukiwać.